Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzydziestej siódmej części Let's Play Prince of Persia: The Sands of Time. Okay, rozpoczynamy dalszą wspinaczkę po jakichś drewnianych krawędziach. E, przypominam, że ciągle nie mam sztyletu, także nie można cofać czasu, e, co w takich fragmentach zręcznościowych nie jest zbyt przyjemne. Tutaj jest fontanna, ale niedawno znalazłam fontannę życia, także nie jest mi potrzebna. Dobra, tutaj na ten drążek. Wow, nie, nie w ten sposób. Doskoczysz, książę, doskoczysz. Dobra, i teraz celujemy w tą belkę. Widzę już, że tam wiszą jakieś nietoperze, które tylko czekają, aż się tam zbliżę. Ale te chmurki szybko latają w tle. Dobra. Mamy nowy miecz, ale przy nietoperzach to nie robi za bardzo różnicy, bo nietoperze i tak zawsze ginęły za jednym ciosem, także no chyba już lepiej być nie może. Dobra, czekam aż podlecą. Dobra, jeszcze jeden wystarczy i się od nas odczepią na zawsze. Dobra. Schodzimy. Mam nadzieję bezboleśnie. Mm, dobra, to nie było do końca bezbolesne. I teraz tutaj. A, nie trafiłam w ścianę. Uuu.
Czekaj, to nie tak. Nie padłem.
Wiem, wiem.
Zacz...
Dobra, tutaj był checkpoint na szczęście. Czekajcie, w złym miejscu się odbiłam. Tutaj dalej trzeba. O, <laughs> no!
To nie było tak.
Dlaczego ja? Jeszcze raz. Okej. Dobra, tutaj też od ściany. O! O, chyba wskoczyłam nie tam, gdzie chciałam, ale okej. Dobra, mamy wrogów. Nawet nie ma gdzie uciec przed nimi.
Fara! Wracaj!
Skąd Fara się tu wzięła? Ciekawe, którędy tu weszła. I czemu ja nie mogłam tamtędy wejść?
Fara! Uważaj! Nie zużyj całego piasku!
Myślę, że się... <gasps> Wow! <laughs> Sorry. Nie wiedziałam, że to teraz odpadnie. Ała! To mnie zdekoncentrowało. Dobra, przynajmniej włączyła się muzyka, która, którą bardzo lubię, chociaż tyle przyjemnego w tej walce. Kamera szaleje, tradycyjnie. Jak dobrze wiedzieć, że chociaż ona się nie zmieniła. Dobra. Ha. Wow, wow, wow. Czemu nie zginął? Powinien zginąć za jednym ciosem. Oż ty dziadzie. Teraz nawet nie mogę go wykończyć, bo nie mam sztyletu i będzie tak leżał i muszę czekać, aż wstanie, żeby go wykończyć. To takie niesprawiedliwe.
Dobra. Okej, ten był ostatni. U. No, niezbyt wymagająca walka, mimo wszystko. I tutaj już mamy wir, który nam zapisze grę, ale jeszcze tutaj skoczę do fontanny szybciutko, żeby już mieć pełne życie w przyszłym odcinku. Także kolejny ekspresowy odcinek. W następnym będzie trochę wspinania się z tego, co kojarzę. Okej, nie oglądamy, jak książę biega po ścianach. Poglądamy następnym razem. dziewięćdziesiąt trzy procent wchodząc na wieżę świtu. Zapisujemy.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Okej, także to już było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. I zapraszam Was do kolejnych. Pa, pa! Ups, nie to chciałam zrobić.